Hej, siema. Posłuchajcie. Ja nie jestem Snax. Przecież ja w ogóle nie mam CS-a. Ja w ogóle nie mam komputera nawet. No ja kompletnie nie gram w CS-a. Posłuchajcie, ja wam w ogóle oświadczam, że ja nie jestem podobny do Snaxa. I jeśli ktoś w ogóle z was napisze znowu, no na poprzednim filmie, że ja jestem do Snaxa podobny, to obiecuję, że właśnie dzięki tych widzom nie będzie live'a. Dlatego więc... Sorry bro. Sorry bro. No bo to zaczyna mnie już powoli wkurwiać. Tak. To zaczyna mnie powoli wkurwiać. Dlatego mówię, nie jestem Snax.